Szanowni Państwo, przez te wszystkie lata politycy nas okłamali. Przyjeżdżali tutaj do Ostrołęki, zawsze robili sobie zdjęcia, zawsze były uściski dłoni, zawsze były obietnice. Zawsze mówili o darmowym zdrowiu i bezpieczeństwie. Zawsze mówili, służymy tylko wam, ale tak naprawdę służyli tylko słupkom poparcia. System nas zawiódł, ale nie zawiedli nas ci, którzy zawsze walczą na pierwszej linii. Oni dają z siebie wszystko, dziękujemy im. My pracujemy ciężko, my płacimy podatki, składka idzie z każdej naszej wypłaty. My gramy według reguł, a co dostajemy w zamian? Żadnych gwarancji. Jeśli zachorujesz, nikt cię nie przyjmie. Ale papier, wszystko brzmi wspaniale. Ale papier nie leczy. Nie skraca kolejki. Jeden dokument i znika dwa i pół miliona złotych na S O R. Efekt? Mniej lekarzy, mniej badań i dłuższe kolejki. To jest ich język, cyfry zamiast ludzi. Powiem wam to, czego oni się boją. W ich oczach nic nam się nie należy. Nic nam się nie należy. Dla nich Ostrołęka jest tylko pozycją w Excelu, jakimś tam kosztem do wycięcia. Jeśli chcecie kłamstw, włączcie telewizor. Jeśli chcecie prawdy, stańcie z nami.
Proszę Państwa, powiedzmy sobie prawdę. System ochrony zdrowia zbankrutował. Dziura budżetowa na dwa tysiące dwudziesty piąty rok to kwota około czternastu milionów złotych. dwa tysiące dwudziesty szósty to około, przewidywania są, że około dwudziestu trzech miliardów złotych. Widzimy, że bankructwo jest w tej chwili, tu i teraz. Nie, to nie jest przyszłość, to jest teraźniejszość. To, co dzieje się w Narodowym Funduszu Zdrowia, również ma duże powiązania z, ze szpitalami, między innymi ze szpitalem, e, w Ostrołęce. Od pierwszego grudnia szpital w Ostrołęce poinformował nas, że wchodzi, e, w stan awaryjny. Co to oznacza? To oznacza, że od pierwszego grudnia nie będą przyjmowani pacjenci planowani. Nie będą przyjm-, przyjmowani, e, na zabiegi, ani też, e, nie będą robione im badania. Będą tylko przyjmowani, e, pacjenci, u których jest zagrożenie życia. A dlaczego tak się stało? Tak się stało dlatego, że Narodowy Fundusz, y, zalega z nadpłatami dla szpitala w Ostrołęce. Jest to kwota około piętnastu milionów złotych.
I taka dziura powstała w szpitalu właśnie w Ostrołęce, w Ostrołęce, taki deficyt. Ale to nie wszystko. Dyrektor szpitala poinformował nas, że na pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego szóstego roku szpital otrzyma dwa i pół miliona złotych mniej na S O R. A co się z tym wiąże? To, że może być około, że kilka tysięcy pacjentów może być przyjętych mniej do szpitala. Proszę Państwa, co na to nasi pacjenci, co na to mieszkańcy Ostrołęki i mieszkańcy powiatu ostrołęckiego? Czy oni czują się bezpiecznie? Pytając ich, odpowiadają, że czują o-, ogromne zagrożenie, ogromne zakłopotanie. A czy robi coś w tej sprawie rząd? Nie widać, żeby miał jakiś plan na rozwiązanie tych problemów. Proszę Państwa, tu potrzebna jest totalna reforma, e, ochrony zdrowia.
Szanowni Państwo, żeby zrozumieć skalę problemów, yy, trzeba zobaczyć, jak głęboko ten system jest wypaczony. Przez absurdalne regulacje mamy sytuację, w której szpitale są zobowiązane zatrudniać wybranych specjalistów za wszelką cenę. Do tego dochodzi patologiczna sytuacja wyceny usług. Szpitale wykonują te zabiegi, na których nie tracą. Natomiast unikają tych, które straty przynoszą. Efekt? W całej Polsce widzimy, jak pacjenci są odsyłani od placówki do placówki, a wiele mniejszych szpitali ogranicza działalność lub znika z mapy. W Ostrołęce widać to bardzo wyraźnie. Ograniczenie świadczeń, ogromny dług, a teraz planowane cięcia na S O R, który jest sercem ratowania życia. Mieszkańcy miasta i okolic zostaną z jeszcze mniejszym dostępem do podstawowej, yy, chroniącej życie pomocy. To wszystko nie wydarzyło się w rok. Od ponad dwudziestu lat, od rządów Platformy po rządy PiSu, nie przeprowadzono żadnej konkretnej reformy ochrony zdrowia. Te same błędy, te same decyzje, ta sama fikcja. A tymczasem nad nami wisi gigantyczna dziura, nawet dwudziestu trzech miliardów złotych w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Mówimy jasno. Trzeba rozbić monopol N F Z. Przestać wrzucać pieniądze do dziurawego worka i zacząć wydawać składki tak, żeby ludzie naprawdę mieli dostęp do leczenia. Potrzebna jest konkurencja w ramach koszyka usług i składki zdrowotnej. Tylko to podniesie jakość i skróci kolejki.
Skala problemów jest ogromna, a politycy robili przez lata wszystko, żeby tego nie pokazać.
Przypomnę, od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Polska wydała ponad cztery miliardy złotych na darmowe leczenie obywateli Ukrainy. Podkreślę słowo darmowe. W tym czasie nasze szpitale tonęły w długach, a pacjenci stali w coraz dłuższych kolejkach. Do tego dochodzi tak zwany dług zdrowotny, tysiące niewykonanych badań i zabiegów w czasie pandemii, w pandemii COVID. A co słyszymy od polityków? Propozycję podniesienia składki zdrowotnej. Przypominam, podniesienie składki zdrowotnej w Polskim Ładzie nic nie zmieniło, a sytuacja jest katastrofalna. To nie problem w, niskich, w niskiej składce zdrowotnej. To problem, to problem całego modelu, który jest niesprawny i niewydolny. Potrzebna jest zmiana systemu. Potrzebna nam realna reforma, która zmieni, pozwoli Polakom wreszcie dostać pomoc wtedy, kiedy jej potrzebują. Ostrołęka jest świetnym tego przykładem. Jeżeli nic się nie zmieni, zaraz będzie tak w całej Polsce.